Obracanie. Zestaw pod spotting. A takie pytanie, mordeczko, czemu nie włożyłeś tego w pierwszy slot? To tu, albo to tu. Fioletowa wenta nie działa w pierwszym slocie lepiej. Fioletowe i wyposażenie i różowe może być w drugim, w trzecim, najlepiej w trzecim, bo drugi czasami też daje boosta, ale akurat na lajcie nie. Więc to powinno być tu, albo to powinno być tu. Ja bym dał to tu akurat, czyli system obserwacji dowódcy dałbym w pierwszy slot. No, także wszystko wiesz. Meat? Okej. Nietypowe otwarcie. Bardzo nietypowe otwarcie. Ryzykowne otwarcie wolnym lightem, czyli Manticorą. To jest wolny. On nie nadaje się do tego, jest bardzo łatwym celem wtedy. Tylko to jest spotkaniówka, to jest bardzo istotne. No właśnie, masz spota. No, jestem zszokowany. Prawy przycisk myszy zablokuje celownik Inteus. Prawy. Prawy, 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 lewy. Trzymasz prawy przycisk. Kran. Wow. Mógłbyś Eberem grać, byłoby lepiej. Czemu nie grasz Eberem? <laughs> To ustawienia sterowania musisz zmienić, Inteus. To ci się podmieniły ustawienia. Albo daj sobie domyślne w ustawieniach sterowania. Tak czułem, że to połamałeś drzewo. Widziałem kiedyś taką powtórkę. To nie jest pierwszy raz, kiedy widzę taką powtórkę. Taka taktyka ma jeden zasadniczy problem. Gdy ktoś pikuje tu, tu albo wjedzie w tą dziurę. Wtedy masz od razu spota i giniesz. Także to jest na pewno pewne ryzyko. Ale co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Jak dostali wszyscy spota? O panie, jaki spot! Jak się zaświecili wszyscy! Bailando!
O kurde. Jak to pięknie wygląda, jak tak tyle czołgów widać, co nie? Taki wagonik, taka ciuchcia. I nie widziałem dawno tyle czołgów wykrytych naraz na minimapie w jednym tak naprawdę. Oj, spot będzie od konia. Oj, oj, oj. No właśnie, mówiłem o tym wcześniej. Powiedziałem, że jak tu czołg wjeżdża, to to jest lipna pozycja. Ale miałeś szczęście, że nikt od nich nie snajpił, bo wszyscy pojechali do przodu. Ale tutaj uciekaj, bo cię koń zabije. Koń cię zabije. Dobra ucieczka z tamtego wału. Wow. No, nie lubisz grać z krzaczka. Mówię. Z ciebie to bardziej operator Ebera. Ty z Ebera przysiadłeś na Manticore. Ale twoje DNA mówi, ja chcę Ebera, ja chcę to szybciej robić, ja chcę to robić jeszcze lepiej. Bączki kręcimy. 10 tysięcy będzie przekroczona. W las mógłbyś wjechać, nie mają lighta. Na tym etapie mógłbyś lasem jechać. Bo cię ten koń spotuje cały czas, rozumiesz? Jakbyś wjechał w las, nic by cię już nie wykryło. Nic nie zobaczy Manticory, kiedy jedziemy lasem, a rywale nie mają lighta. Trochę za późno i teraz już rywale tutaj dominują. Tfu, sojusznicy dominują, podświetlają. Ale jest 10 tysięcy przekroczone. Skończysz go? Zbyt chaotycznie to wyglądało. Tutaj najlepiej byłoby się zatrzymać, co nie? Przymierzyć, zatrzymać. A w ruchu jednak zawsze jest to niebezpieczeństwo, że poleci byle jak. Fajna bitwa do oglądania. Zwykle usypiam na bitwach, które wysłacie, a ta była naprawdę fajna na Prochorówce. Choć jakbym powiedział, że ryzykownie, no to nie skłamałbym. Oj nie. Welity, dobrze. Na pewno bardzo ryzykowna bitwa naszego widza.
12 600 po spocie. Śmieszne jest to, że i tak dostałeś stosunkowo mało expa, dopiero miałeś trzeci exp, co nie? Tak naprawdę wygrałeś tą bitwę, ale gra tego nie doceniła. I to jest bardzo ważne, że lighty nie są nagradzane za podświetlanie. Zrobiłeś bardzo dużo dla drużyny, a mówię, gra mówi, nie, nie zrobiłeś dużo. Nie, nie zrobiłeś. To, co zrobiłeś, to wiesz.
Wirkus 1234 Cześć.
Jasne, Wirkus, spoko.
Multi chce wrócić do WOTA po paru dobrych latach. Poradzisz mi, w jaką linię mam iść, nick Wirkus 1234 pozdrawiam i wiem, że jutro ocenisz 15 złotych.
Dobrze, Wirkus, sprawdzimy jutro. Jasne. Dobrze, damy radę. Dziękuję bardzo za zainteresowanie pytaniami do mnie. Co do ciebie, panie Pacior, poprosiłeś o doradzenie, jak podbić WN8 na swoim koncie, więc już mówię co i jak. Dobra. Twoje konto, panie Tyszek, jest w tym momencie kolorku pomarańczowego, więc gdy mówimy o podbijaniu WN8, tak naprawdę nie trzeba daleko szukać, no bo tutaj ile trzeba nabić? Trzeba tutaj nabić, wystarczy 100 parędziesiąt punktów, co przy twojej liczbie bitew jest bardzo proste, także czy tu trzeba zabiegać jakoś bardzo o ten kolor? To samo się wydarzy. Tu nie trzeba jakiegoś lighta czy czegoś, to mówię, jest kwestia czasu. Wszystko mówi nam, ej, on wbije niedługo lepszy kolor, grasz dużo, więcej masz wygranych, więcej jest przetrwanych, fragów, damage'a, WN8. Wszystkie wskaźniki mówią, ten gracz gra lepiej. Więc skoro gra lepiej, no to zasługuje na awans. Oczywiście możemy popatrzeć, czym lepiej będzie grać i czym będzie gorzej grać, tylko już chcę stwierdzić teraz, że tu nie trzeba jakoś bardzo kombinować. Jeśli chodzi o dychy, wiadomo, z dychami jest taki problem, że one raczej w ogóle